Fajnie, to zacznę nagrywać serię gier. Ale najwięcej Brawl Starsa. Ale piłki nożnej nigdy za mało, więc piłka nożna czyli najwięcej, ale Brawl Starsa i gier też będzie trochę. Napiszcie w ogóle w komentarzu, napiszcie w komentarzu pomysły na gry. Ja wam powiem w następnym filmiku i jakie mam pomysły, jak twierdzę o grach, które napisaliście w komentarzu. Ojej, oby nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Więc będzie mega fajnie. W tym filmiku też napiszcie w ogóle pomysły na następny odcinek. I zaczynamy kolejną gierkę. Ojoj, ze srebrnym Spike'iem. Nikt nie gra, ale za to mój Spike. Ale za to mój ulubiony to jest Spike. Więc nikt nie gra srebrnym Spike'iem, ale w drugiej opcji to jest mój najlepszy. O, to jest mój skin. Ja bardzo lubię grać, bo go mam Spike'a na hiperce. Jak byście widzieli, jak tam ten na odcinek, to mam Spike'a na hiperce w ogóle. Na 11 poziomie. Idziemy po tą Bibi. Idziemy po Bibi. Chyba, no już umarłem. No, próbować można. No prawie bym nie umarł. <laughs> To teraz sobie może zagram jakimś innym. Tą ostatnią rundę. Ostatnią rundę zagramy sobie o Mortisem. Mam nadzieję, że teraz chociaż wygramy, bo tamte rundy nie były przegrane. Sorry, że tak trudno, ale to w ogóle nie musisz moją słabość. Przez to, że mam bardzo dużo pucharków. Dobra, może też przez moją słabość trochę. No, ale mam tego kolegę Stasia, którego widzieliście w filmach na żywo, we vlogach. Którego widzieliście we vlogach. No i to on mnie nauczył, jak nagrywać na YouTube'a, więc pozdrawiam Stasia.
Dobra. Mam nadzieję, że to wygrałem, bo Mortis jest dość dobry. To cuby, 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 cuby. Lecę po te kubika, bo to jest to wyskakujące to. Więc lecę po kubika. I wygrywamy to. Nara, sayonara.